No to siema YouTube, mamy nowy dzień, a właściwie ten sam, w którym został nagrany Mercedes Vito w kolorze niebieskim, który stoi za mną, ale mam dla Was kolejnego rodzynka, którego możecie zobaczyć prawdopodobnie już za mną. Jest to wózek elektryczny wylicytowany również na giełdzie niemieckiej z ubezpieczalni. Szczerze mówiąc, nie wiem, co o nim powiedzieć. Pierwszy raz w życiu widzę coś takiego na oczy. Pierwszy raz w ogóle to widziałem na giełdzie. Jest tego, myślę, że bardzo mało. Oczywiście, no jak widać, da się to ubezpieczyć, więc i pojawiają się. Wózek <laughs> z ograniczeniem do 15 km na godzinę, w pełni elektryczny, skręcane przednie koła, elektrycznie, o ile się nie mylę, elektryczny fotel, dwa tryby jazdy, wolny i szybki, skrzynia biegów. Jak widać, był on zarejestrowany jak skuter, ma tablicę rejestracyjną. Model Carpo 4. Model ten kosztuje w okolicach od 4 do 6 tysięcy złotych, używany. Także teraz Wam nagram go bardziej z innego ujęcia. Na pewno ciekawy sprzęt. Niestety nie mam jak go odpalić, bo akumulatory są rozładowane. Może przyjdzie czas na inny odcinek, w którym odpalimy go i przejdziemy się. Choć wolałbym na coś takiego nie wsiadać, może to będzie taki przesył jak z kulami, że jeśli się dotknie, to się coś stanie. Ciekawa sprawa, no. Już tutaj widzę, że ma uchwyt na kulę, ręczny, alufelgi. No teraz sprawdźcie parę przebitek. Także zobaczcie, skórzane obicie, uchwyt na kulę, elektryczny fotel w wielu zakresach, ręczny, <laughs> alufelgi. Z takich ciekawostek jeszcze wskaźnik naładowania baterii, dwa tryby jazdy żółwi oraz zajączek, czyli szybki. Mamy również szybkość przemieszczania się, kierunkowskazy, światła oraz awaryjne, lusterka jak w skuterze, jak widać, bardzo podobne. Miejsce na nogi. I chyba z takich ciekawostek to już tyle. No zobaczcie, światła są, jest jakiś uchwyt z tyłu.
Ograniczenie do 15. Postaram się go nagrać, jak go odpalimy. O, jeszcze macie tutaj takie uszkodzenie z giełdy. Rozbita lampa, tutaj zderzak pęknięty. Taki zderzak jest. Kącik, zabezpieczenie. Koszyk na rzeczy. No same praktyczne rzeczy dla starszej osoby, bądź tam schorowanej.